Gdzie w Gdańsku nietoperze mają swój hotel? Czy w sopockiej Solance można ukisić ogórki? Kim jest panienka z okienka? O tym wszystkim opowiada para sympatycznych lwiątek w Lwim Przewodniku po Gdańsku, Sopocie i Gdyni. Jak mówi Piotr Korona z Szafy Gdańskiej, to krótkie opowiadania o ciekawych miejscach w Trójmieście z punktu widzenia dziecka.
To jest kilkadziesiąt miejsc, które, które są opisane. Sposób czy język jest bardzo prosty, ale jest prosty dlatego, że ma trafiać do tego najmłodszego odbiorcy, dla, dla naszych dzieciaków i są to krótkie opowiadania bohaterów, którzy wędrują przez poszczególne miejsca i to wszystko jest okraszone takimi dodatkowymi perełkami, takimi albo zagadkami, albo ciekawymi informacjami na temat danych miejsc.
W przewodniku znajdziecie też praktyczne informacje dla rodziców.
Dzięki temu przewodnikowi mamy możliwość takie miejsca zwiedzić. Najpierw możemy o nich przeczytać, możemy również znaleźć informacje bardzo praktyczne dla rodziców w postaci, kiedy są otwarte, jakie są ceny biletów, co też jest istotne w podejmowaniu wycieczek z naszymi pociechami.
Autorkami Lwiego Przewodnika są Katarzyna Antończyk i Elżbieta Bansleben.